siedem, siedem, siedem?
No widać. Źle?
Ja mam dziesięć i pół u siebie.
No, siedem siedem to bardzo dobra średnia, tak. Jak na benzynową Mazdę, która widać, że no, nie wyrywa do przodu.
No.
Wystarczy, że dziadki może jeździły, tylko pytanie z jakiego, jakiego to okresu? Nie widzę.
No poza tym tu nie ma, nie wiem, może jest, ale widać, że chyba po dużym mieście nie jeździli, tylko po jakichś o takich o dróżkach. To też inaczej. Jak ja u siebie w korku na dół, w korku do góry, kurde, to od razu bije. Na autostradzie też, jak tam depnę sto pięćdziesiąt, to też od razu tam trzynaście czternaście. Nie? I w Polsce jak się zrobi ten filtr założy, to są z sześć sześć, kurde.
Sam silniczek szybki, fajny. Znaczy fajny, <laughs> normalny, nie? No, wszystko rdzewienie. Co i to stosuję to normalnie rdzewienie jest. Ani nie poryte, nie podrapane jakoś specjalnie. To niebieskie? Płyn spryskiwacze, spryskiwacze, spryskiwacze.
Płyn, płyn spryskiwacze.
Dziadki jakoś specjalnie się nie jeździły. Lekka rysa.
Jesteśmy dziś w miejscowości Goslar, w salonie Volvo. Kupujemy Mazdę. dwa tysiące dwunasty rok, osiemdziesiąt tysięcy przebiegu, jeden właściciel, bezwypadkowa, nielakierowana. Szyby oryginalne, opony letnie z dwa tysiące dwunastego roku, z przodu słabsze, z tyłu lepsze. Podobnie z kołami zimowymi. Też z dwa tysiące dwunastego roku są w cenie. Dwie opony w dość dobrym stanie, sześć milimetrów, dwie cztery milimetry.
Auto prawdopodobnie przyjęte w rozliczenie. Wystawione, jak widzieliście na kartce, za dwanaście osiemset dziewięćdziesiąt. Cena schodziła powoli w dół do dziesięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt, tyle w internecie. Ostateczna cena dziesięć tysięcy euro. I za tyle zmieni właściciela. Tak?
Ja opony wsadziłem.
Tu jeszcze rzeczone koła zimowe. I jedziemy. Pan Filip zabiera Mazdę do, do Gdańska.